Live zaczęty. Kto będzie pierwszy? Zobaczymy. Siemanko jeszcze raz, widzowie. Zobaczymy, kto będzie pierwszy na live'iku. Nie, ale prosto mówię, że nie wiem, kto będzie pierwszy. Zobaczmy, kto jest pierwszy. Ja muszę iść na sekundkę. Dajcie sekundę mi, widzowie. Widzowie, jesteście na live'iku, czy nie, widzowie? Dobra, ale to jest easy. Dobra, GG. Jest live, widzowie, czy nie? Kto będzie pierwszy? Zobaczmy na live'iku. Minuta 30, minuta 40 sekund. Jak się przyzna ta osoba, która jest na live'iku, ten dostanie nagrodę, jeśli 10 razy będzie na live'iku pierwszy w miesiącu. GG. Na serio w 2 minuty nikogo nie ma? O, Patryk Bernarczyk jest pierwszy, siema. Ej, Patryk Bernarczyk, bo jesteś moderatorem, zostań trochę na dłużej na live'iku, a nie tak krótko jak zawsze jesteś. Bym cię prosił. Bo wiesz, już normalne osoby są dłużej niż ty na live'iku. A też zasługują na moderatora. Wiesz, żebym sobie podbił godziny trochę, chciałbym sobie podbić godziny. Jak coś udostępniaj jeszcze po prostu znajomym, żeby podbił jeszcze ten filmik tak bardzo do góry, żeby w sumie nie film, tylko po prostu live, żeby podbił się do góry bardzo. Jedna osoba na live'iku, no ten live będzie taki no słaby.
Na serio nikogo nie ma? Tylko jest Patryk Bernarczyk chyba. Nie wiem, czy on jest już. Cel na dzisiejszego live'a to jest 1000 subskrypcji w sumie. <laughs> No to ja tysięcy nie zrobimy na tym live'iku. Słaby ten live? No widzę, chyba skończę go i za chwilę płyknę jeszcze jednego. Witam ponownie, siemanko. O, chyba dzwonki działają. Chyba dzwonki działają. PogChamp chyba. Chyba będzie PogChamp. Ale chyba PogChamp jest. Ty, chyba PogChamp jest na live'iku. Nie, 4 minuty. No mogło być lepiej, ale na razie jest no tak normalnie na live jest. No w sumie nawet normalnie nie jest na live'iku. <sighs> Mogę z tobą zagrać, jasne, ale wiesz, wyłączę live'ika i za chwilę odpalę jeszcze raz. To wiecie, po tej rozgrywce wywalę tego live'a, a potem zrobię jeszcze jednego. Wiecie? No tak trochę bez sensu, bez widowni. Raz, dwa, trzy, cztery.